Co, już się, już się prują, nie? Patrz, do Natana się prują.
Pani się pyta Natana, czy jest bezalkoholowy.
Idź tam, idź tam, idź tam, idź tam, idź tam.
Ale co za dymy?
Czy jest bezalkoholowy.
No to jest...
Dobra, zarąbiście wyszło.
Bezalkoholowy! Naprawdę! Chce pani zobaczyć? Naprawdę, bezalkoholowy, przysięgam. Mogę nawet spróbować przy pani. Prowadzę samochód.
Mamy na... Dobra, na luzie.
No tak średnio, nie?
Czemu?
Panowie.
Bezalkoholowy szampan? Nikomu nic nie szkodzi taki. Cześć, z tej strony Krycha. Jesteśmy teraz w Toruniu na Starówce. Ja robię sobie mały slalom pomiędzy szampanami, a następnie zatrzymuję się, aby pokazać wam pewną wygraną. Zobaczcie teraz film, dzięki któremu udało nam się wygrać tą nagrodę. Kochana Jogobello, z okazji twoich dwudziestych urodzin przygotowaliśmy wspólnie dla ciebie ten piękny napis, jak i kilka innych budowli złożonych z dwustu jogurtów. sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto?
Jogobella!
Jogobella! Jogobella! Kochana Jogobello, jeszcze raz stu lat i spełnienia wszystkich najskrytszych marzeń. Zostajesz z nami i zabieramy cię do domu, aby cię móc skonsumować. Dziękuję. Przesyłam buziaki.
Krycha, pokaż tą nagrodę, a nie ciągle widzów oszukujesz.
Słuchajcie, chłopaki, muszę wam powiedzieć, że tym razem naprawdę wygraliśmy dwieście złotych w konkursie Jogobelli! Graliśmy, wygraliśmy, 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 wygraliśmy. To jest dowód na wygraną dwieście złotych w konkursie Jogobelli. Uh! To co? Idziemy rozwalić ten hajs od Jogobelli w McDonaldzie na ruletce?
No pewnie. No jedź, idziemy.
Tak więc ja już widzom pokazuję jeszcze ostatni raz. Tak wygląda wygrana w konkursie Jogobelli, którą otrzymałem osobiście za pomocą Poczty Polskiej. Piękna karta przedpłacona o wartości dwieście złotych. To co, lecimy? Lecimy! A z widzami do zobaczenia w następnym odcinku. Chłopaki, mam do was pytanie jeszcze takie na, na sam koniec. Yy, czy uważacie, że warto brać udział w takich konkursach, czy nie? Jakie jest twoje zdanie na przykład na ten temat?
Moim zdaniem jest takie, że warto brać, bo czasem można wygrać. Nie wszyscy zawsze wygrywają, ale fajnie się pobawić można, nie?
No. Nie?
Zawsze.
No pewnie. Yy, oczy...
Była fajna zabawa, przednia oczywiście.
Nam się zwrócił bynajmniej odcinek, bo wydaliśmy dwieście złotych na odcinek, a udało się z powrotem je odzyskać i teraz za ten hajs udamy się za chwilę i będziemy z widzami balowali za hajs z YouTube'a, można tak to powiedzieć. To wiesz co może robimy? Może oskamujemy widzów i e, oni sobie poszli w Toruniu na Szerokiej, a my sobie pojedziemy na Grudziądzką.
A my nagrywamy.
Do Maka, do Drive'a i się zabawimy za te pieniądze, co?
Okej.
No spoko.
Dobra.
Nie ma jak to oszukać widzów na koniec, co?
Trzy, trzy naboje.
No to dobra, no to wy, no to wy w następnym odcinku zobaczycie, czy oszukaliśmy widzów, a my teraz y, zachęcamy do wbijania na
Dawaj.
O, bojowników Krychy.
grupę. Dokładnie, y, zachęcamy do zasubskrybowania tego kanału
Do klikania w dzwoneczek.
i do wysłania tego filmu znajomym, niech zobaczą, że wygrane w konkursach są możliwe. Na koniec jeszcze pozdrawiam pe- pewnego pana, Patryka, bardzo w porządku człowiek, ostatnio nawet mi odpisał na Facebooku, ja szanuję i może kiedyś coś nagramy wspólnie, mam nadzieję, że y, zapanuje między nami wielka zgoda. Y, no to my, chłopaki, co teraz robimy?
No lecimy na Grudziądzką, nie?
Lecimy na Grudziądzką, oskamujemy widzów, dobra.
No jedziemy.
To jest P F K.
To lecimy. To na razie, łapa leci do was, trzymajcie się.
Siema!